Cześć moi kochani, witam was w Złodzieju Deków. Dawno nie było Złodzieja Deków, więc czas wrócić do tego, bo często o tą serię pytacie, więc Złodziej Deków powraca i skupimy się tylko na osobach z moich friendsów. Będę wybierał osoby, które mam właśnie na liście znajomych. Jak tam się dostać, już wam mówię. Pierwszym najpewniejszym sposobem, jeżeli wspieracie mój kanał, jesteście wspierającym, to każdy wspierający ma prawo do tego, żeby być na liście moich znajomych. Druga okazja, czasami po prostu ktoś mnie zaprosi, ktoś poprosi i to też dodaję, ale to nie zawsze. Po trzecie, na live'ach. Siedźcie na live'ach, bo tam zdobywamy powpiki. Za to, że siedzicie na live'ach, zdobywacie punkty, które możecie później wymieniać na różne nagrody. Sklep jest oczywiście wszystko dostępny i tam też jest dodana opcja dodaj do znajomych, więc tam poprzez właśnie te punkty, wymianę tych punktów na opcję dodaj do znajomych też możecie mnie dodać do znajomych i możemy tutaj być wspólnie razem. Dobra, więc lecimy, zobaczymy, jest 10 osób dostępnych, zobaczymy, kto tutaj jest dostępny. Dzik, Frio, Mistrz, Pastus, Soba, Patryk, Krystolawa. Dobra, mam nadzieję, że... O, dobra, weźmiemy tego nubka, zobaczymy, jaki ma <laughs> Buy More Games. O, dosyć ciekawy deck, chyba go skopiujemy. Dobra, i przy okazji teraz będę pokazywać wasze profile, z których deków, gdzie będę deki kradł. Tutaj widzimy, że ma 7400, mam nadzieję, że sam to wbiłeś, ja to sprawdzę. No i dużo gra, wygranej dużo ma, więc bierzemy od ciebie deck, sobie kopiuję deck, wklejam tutaj na jedynkę, wkleję dwa razy. Dobra, no i teraz tak, taki bridge spamik, zobaczmy, jak tutaj będziemy nim grać. I teraz pytanie, gdzie gramy? Napiszcie mi w komentarzach, czy będziemy grać areny, czy będziemy grać jakieś challenge. Dobra, będziemy na początek, tutaj teraz lecimy z areną. No sezon się dopiero zaczął, troszeczkę już punktów sobie powbijałem, więc mogę je potracić. No ale zobaczymy, jak się będzie grało. Jak przegram, zmieniam osobę i zmieniam deck, a jak wygram, to gram kolejny, aż do upadłego. I tak chyba 3 walki na odcinku. Dobra, zobaczymy, co tu będzie, co tu będzie. Bowli. Dobra.
Nie wiem, czemu on się śmieje, czy mnie kojarzy, mnie zna. Cieszę się, że trafił na prosa. Dobra, Lumberjack tutaj odwracano uwagę. Dziadka Mroza zaraz tu sprzątniemy. Uda się chociaż raz uderzyć? Nie, jeszcze Electro Wizard poleciał. No nie, niestety, na moje nieszczęście. On chyba Graveyardem gra, czy świniami? On gra Graveyardem czy świniami? Dobra, teraz poczekamy. Wyłączę sobie jego uśmieszki, bo nie lubię, jak mnie coś będzie rozpraszało. Aha. Aha. Dobra, elitki. Miner. Na pewno wiem, że ma bolera. Tu. Teraz jak to rozwiązać? Ma jeszcze Electro Wizarda. Gdzie? Dobra. Lecimy, zobaczymy, czy mi się uda, czy nie. No, boję się, że on ma tego dziadka. On ma Electro Wizarda, to jest najbardziej bolesne. Dobra, spróbujemy z tej strony. Może się uda na wieży. Dobra, jesteśmy na wieży. Dobra, elitki doładował. Jeszcze się zasłonię. No kurde, obrywamy na wieży i to dosyć sporawo. Dobra, spróbujemy się przedostać. No, będzie ciężko. Electro Wizard niestety. Kurde, ten fireball nie trafi. A i teraz mam przekichane. Oj, teraz mam przekichane. Elitki. GG, do widzenia.
Do widzenia, elitki dorzucił. No niestety, niestety. No niestety, dobra. Buy More Games. Mówiłem, że jesteś noobem, twoje deki, weź zacznij grać jakimiś normalnymi dekami, a nie. Dobra, bierzemy sobie teraz... Dobra, weźmiemy Jana. Bo Jan jest u mnie moderatorem, administratorem na Discordzie, dobra. O, takim dekiem już troszeczkę lepiej. Widzisz, Buy More Games, takim dekiem i teraz ci pokażę, że takim dekiem od Jana wygram. Zobacz, poczekajcie, parę razy trzeba wkleić, bo pamiętajcie, że jest ten problem właśnie z sklejaniem deków. I zobacz, Buy More Games. Teraz wchodzę na arenę i wygrywam. Patrz, jak to się robi. Kurde, nie jest...
Out of my way!
Oj, mortar. Mortar w obronie. Czyli co to jest ten deck z tym Graveyardem? Czyli Electro Wizarda warto otrzymać. Dobra, poczekajcie. Teraz niech mi się naładuje. Oho. Aj, kurde, ale ja się zagapiłem. Ale ja się zagapiłem, myślałem, że miner leci na tą wieżę, ale zrobiłem faila. To się wytnie, to się wytnie, tego nie będzie na odcinku. Ale ja się zagapiłem. Ale to ja teraz zrobiłem. Tak bywa, ja się tu patrzę na tą lewą stronę, ten mortar, muszkieterka, tam to wszystko, a tu miner, myślałem, że po głosie, no po prostu myślałem, że... Kurde, głos zawodzi w tej grze. Niestety. Ale teraz faila strzeliłem. Co? Teraz tutaj Royal Delivery, Batsy. Dobra, jestem na wieży.
Ale tam to, no tego minera sobie nie daruję. Jak ja to mogłem tak zrobić? No niestety. Jan! Przez ciebie muszę <laughs> się ukłonić i przeprosić za to, co powiedziałem przed walką. Myślałem, że tu wygram, a to nie. Ten miner z tymi bacami mnie załatwił na cacy. Ale tak to by było dobra. Dobra, no i ostatnią walkę z Friendsów. Przynajmniej jest śmiesznie. Przynajmniej śmiesznie. I uwaga, poczekajcie. Teraz zanim otworzę, jest 13 osób, tak w połowie. Dobra, siódma osoba od góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osin. O, jaki drogi dek. Kurczę. Wracam. Ja tu wracam ze złodziejem deków i żadnej walki nie wygram. Nie, tak to nie może być. A, i miałem profile pokazać, dobra. To za chwilę po tej walce pokażę. Tak to jest. Kurde, tu jeszcze trzy muszkieterki są. Ja pierdykam. A, bo ty masz dek na mega dek. A sobie wybrałem dzień do nagrywania. Ale sobie wybrałem dzień do nagrywania. Dobra, muszkieterka ładnie przepchnięta. Dobrze, bandytka padła. O, ty masz ten na mega deck, ojejku, kolego. On sobie ustawił deck na mega deck.
Let's go.
Dobra. On sobie <laughs> ustawił deck na mega deck, a ja to... Dobra, odpuszczę trochę tą lewą wieżę. Mam za drogi deck, muszę go naładować. Trochę za mocno go odpuściłem. 10 sekund. Czy mi się uda? Dobra, dorzucamy świnię. Ojej, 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 oj. To peszek.
Ale peszek. Oj, oj, oj. Ale się udało. Ale to na farcie tutaj. Ale to się na farcie udało wybronić. Budynek, ładuj się. Budynek, ładuj się. Nie! Nie! Co za pech! Oho. Nie! Co za pech! Ale strasznie, strasznie, strasznie drogi ten deck. No dobra, nie udało mi się wygrać na pierwszym odcinku ani walki, dobra, bo grałem deckiem Jana, więc deck tutaj Jan, pokażemy 5800, 4 lata, bardzo mało gier masz jak na 4 lata. I tu jeszcze Osin, twój profil 4900 aktualnie, masz rekord 6200, 3 lata, oj, tu już widzisz, Jan, jest więcej gier. No dobra, tyle na tyle. Jeżeli nie wiecie, jak się znaleźć w kolejnym odcinku Złodzieja Deków, było mówione na początku, zostawcie łapeczkę, pamiętajcie, żeby w sklepie sprawdzić, czy używacie kodu pOwP. Dziękuję za każde wsparcie, jest mi niezmiernie miło. Trzymajcie się, cześć!